A wie pan, że on nie ma tych, tych? Wycięli mu. Już była ostatnia chwila, tak się paskudziło.
Wszystkie mu wycięli?
Nie, trzy mu zostawili.
To ile on ich miał? 5?
Co było dalej? Co było dalej?
Chodzę przez te T do tej tej, a tam tego.
Aż tak?
A ja!
Skurczysyny, a pan wtedy co?
Wszyscy tego, to ja tego.
No i wtedy pan się przytentegował do tej tej z tego tego.
Wtedy.
No dobra, ale dlaczego akurat do niej? No mało tam było tych, tych od nas.
A widział pan ją?
Którą?
No ten, ten, co ma TT.
Ma. Jeszcze jak czasem chodzi bez tego tego, to człowiek nie wie, co zrobić z tym tym.
Z czym?
Ze wzrokiem.
Tą też ma.
Proszę?
Tą też ma, a co, może nie?
Nie tą tą, tylko tę tę. Wierni. Jest pan nauczycielem polskiego, a nie tego tego. To niech pan po polsku mówi. Czemu akurat pan się przytentegował do tej tej?
Nie wiem. Wtedy już byłem trochę tego, tego i byłem bez tego. No i klepnąłem ją tą. Wziąłem na celownik i w biernik.
No mam nadzieję, że nie było dopełniacza.
Nie! Nie mogliśmy znaleźć dobrego miejscownika, ale jak znaleźliśmy, to wołacz był na całą piwnicę.
A więc jednak to prawda. To nie przypadek. No dobrze. Wobec tego od jutra nie pracuje pan w szkole, tylko u tej tej, jako ten ten z tymi tymi, co to tam, z tamtą tamtą najprawdopodobniej od tego tego.
To pan nic do mnie tego?
Gdzie? Wszystko teges.
Wszystko teges?
No jak?
Dziękuję.
Dziękuję, to zapraszam tam po TT, tam.
Dzwoni biznesmen do adwokata i mówi: wie pan co, bo dostałem nagrodę w pracy za wyniki sprzedaży, wycieczkę do Ameryki Południowej. No i dzwonię do żony i mówię: kochanie, chcesz jechać ze mną do Rio de Janeiro? Ona to cudownie, a kto mówi? Sketch pod tytułem Ochroniarz.